Techlife Q cztery. Właśnie chciałbym kilka słów powiedzieć na temat kierownicy i tego, co można ustawić właśnie na niej. W poprzednich modelach Techlife'a były tutaj nagwintowane elementy i dzięki nim można było dokręcić kierownicę. W tej chwili producent zmienił to ustawienie na takie, które nie ma już nagwintowania z żadnej strony i żeby wyeliminować luzy w kierownicy, należy regulować tą oto tutaj śrubą jej wysokość. Im bardziej ją wykręcisz, tym bardziej redukujesz luzy. Ja już to sobie dokładnie zrobiłem i w tej chwili, kiedy zatrzasnę kierownicę, mam tutaj relatywnie mało luzu, wszystko jest stabilne i można bezpiecznie jeździć. Jeśli chodzi o wszystkie urządzenia, czyli e, światła, e, klakson, włączanie drugiego silnika, e, wyświetlacz, a także zmianę e, biegów i manetkę gazu oraz hamulce. Wszystkie te elementy możesz ustawić do swojej oczywiście wysokości, do swojej wygody, także zmienić kolejność, w której chcesz mieć wykorzystywane odpowiednie urządzenie. Ja akurat przestawiłem sobie bliżej lewego kciuka urządzenie do zmieniania świateł, a urządzenie do włączania drugiego silnika przestawiłem na drugą pozycję, ponieważ wiem, że będę korzystał z tego rzadziej. Chodzi o poręczność, ergonomię, szybkość wybierania biegów, włączania wskaźników. Mam nadzieję, że pomogłem. Wszystkiego dobrego. Dobrej jazdy.